Witam serdecznie, Fach.Majster z tej strony. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam moją wyrzynarkę akumulatorową od firmy dewalt. Zapraszam do oglądania. Tak jak wspominałem, dziś przedstawię Wam moją kolejną wyrzynarkę od firmy dewalt. Jest to najnowszy model na naszym rynku o numerze DCS 335 typu jamnik. Może troszeczkę parametrów technicznych opowiem z bliska, podejdę i zacznę opowiadać. Tak się prezentuje nasz jamniczek. Jest to model DCS 335. Długość skoku 26 mm. Ilość suwów bez obciążenia to jest od 1000 do 3200. Maksymalny kąt to jest 45 stopni na prawo i lewo. Mamy tutaj wajchę, którą zwalniamy, wysuwamy do przodu i mamy lewo, mamy prawo do kąta maksymalnie 45 stopni. Maksymalne cięcie w drewnie to jest 135 mm, a maksymalne cięcie w metalach to jest 10 mm. Waga urządzenia to jest 2 kg bez baterii, więc kawał wyrzynarki. Czterostopniowa regulacja, w zależności co chcemy ciąć, umożliwia cięcie bardziej szybkie lub bardziej dokładne, więc to wszystko zależy, w jakim materiale tniemy. Oczywiście beznarzędziowa wymiana brzeszczota, zwalniamy wajchę i wyciągamy. Co mamy jeszcze bardzo fajne? Mamy podświetlenie LED, które zaraz pokażę, i mamy płynną regulację obrotów od jedynki do siódemki. Rewelacja sprawa. Jeżeli chodzi o parametry techniczne, takie podstawowe, to by było na tyle. Za chwilę Wam pokażę kilka testów, coś potniemy, nie ma z tym problemu. Wyrzynarki użytkuję już grubo ponad rok, posiadam taką jeszcze jedno. Jestem z tego modelu bardzo zadowolony. Tak jak mówiłem, jest to najwyższy model. Jest model kapkę starszy, który ma tutaj jeszcze rączkę jak w modelu pierwszym szczotkowym DCS 331. Jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to tutaj albo tutaj będzie link.
żeby można było sobie obejrzeć. A to jest taki typowy jamnik, który łapiemy tutaj za korpus i pracujemy, manewrujemy jak wężem. Bardzo fajnie, schludnie i wygodnie. Jeżeli chodzi o długość wyrzynarki, to jest 25,5 cm, a wysokość w najwyższym miejscu to jest 18,5 cm. Bardzo fajna maszynka, dużo plusów, lecz są tutaj dwa minusy, które bardzo, ale to bardzo mi się nie podobają. Pierwszy minus to jest właśnie ten opcja uchwytu, ustawienia kąta. Bardzo fajna, bo szybka wymiana. Możemy tylko pyk i już zmieniamy kąt, ale podczas pracy, podczas drgań, podczas trzymania nie jesteśmy w stanie zauważyć i czasami to się rozpina. I automatycznie kąt, który ustawiliśmy, nam się zmienia i możemy sobie przez przypadek po prostu zniszczyć cięty materiał. To jest bardzo duża wada. Ja tu często jak dużo tnę, to łapię jakąś gumką albo taśmą, albo jakimś drutem, żeby po prostu pod wpływem drgań, pod wpływem niezauważenia nie otworzyć tej wajchy. Tutaj powinno być moim zdaniem jakieś podwójne zabezpieczenie, żeby tego efektu uniknąć. A drugi efekt minusowy to jest prądożerność. Naprawdę prądożerność w tym modelu jest bardzo duża, więc jeżeli ktoś szykuje się na długie cięcia, no to proponuję takiego flexa zakupić lub dziewiątkę, bo piątki i dwójki to bardzo szybko, po prostu szybko pożera. Dobra, przejdźmy do testów. Ja skieruję troszeczkę kamerkę bliżej, żebyście zobaczyli, jak to wygląda i coś potniemy. Postaram się zrobić to delikatnie, lecz nie wiem, czy mi się uda, ale widzę, że się uda. Bardzo fajnie wyszło. Damy blat troszeczkę bliżej. O, nawet jeszcze bliżej zrobimy. O, pyk. Będzie fajnie do cięcia, elegancko. Włożymy sobie jakąś baterię. Może zacznę od dwójeczki. O, już pierwszy plus, co wam pokażę, co zmienił dewalt. Zobaczcie, tutaj mamy takie tulejki specjalne, gumowe. Dzięki temu bateria ciasno wchodzi, ale jak zaciśnie się, to zobaczcie, bateria nie lata. Bardzo duży postęp, jak na DeWalta przystało, nie mamy już tego efektu latającej baterii. Bardzo fajna sprawa. Tak jak wspominałem, jest podświetlenie LED. Włącz na chwilę maszynkę, który nie gaśnie od razu. Mamy dwie diody, które nie gasną od razu, tylko gasną po jakimś czasie. Mamy regulację prędkości. Pokażę Wam, jak ta maszynka pracuje. Zaczniemy od biegu pierwszego.
Jak słyszycie, bardzo fajnie, wolno to pracuje. Bieg drugi. Mamy szybciej. Bieg trzeci. Bieg czwarty. Bieg piąty. Bieg szósty. I bieg siódmy. I od nowa. Jak widzieliście, regulacja prędkości jest naprawdę płynna, więc możemy dopasować do każdego materiału cięcia. Zobaczyliście pewnie uchwyt do paska. Ten uchwyt nie jest dedykowany, jego w ogóle tu nie powinno być, ale ja zamontowałem go po swojemu, ponieważ jak dobrze wiecie, większość prac spędzam na wysokości, więc zabezpieczenie narzędzia jest dla mnie podstawą. Kiedyś nagram filmik, jak montuję takie zaczepy w narzędziach, których właśnie nie ma takiego uchwytu, ale to innym razem. Jakiś materiał, coś potniemy. Co byście chcieli pociąć? Mamy ściski. Mamy ściski. Może płyty OSB na przykład. O, mam tu kawałek płyty OSB. Ostatnio ciąłem. Mam płytę OSB, zobaczcie, 18, już sobie wycinałem takie ślaczki. Pokażę Wam, jak ona tnie. Tą płytę OSB. Mamy ściska. Ściśniemy płytę, narysujemy coś, jakiś ślaczek na przykład. Będzie to dobrze widać? Będzie dobrze widać. Mamy jakiś ołówek. Mamy ołówek. No i patrzcie, rysuję ślaczek podobny, jak tutaj był. O, na przykład taki. Ustawiam bieg piąteczkę, nie za szybki, nie za wolny. Piąteczkę ustawimy i jedziemy. A jeszcze brzeszczot. Jeszcze brzeszczot. Zakładam brzeszczot dedykowany do drewna, oryginalny dewaltowski. Zobaczcie, jakie łatwy montaż. Pyk. Wkładamy w dziurkę, tu mamy takie prowadnice i już się nam trzyma, już to nie wypadnie. Jedziemy. Zobaczcie, jak to wygląda. Może z tej strony będziemy lepiej wyglądać. Jedziemy.
Jak widzieliście, wyrzynarka naprawdę ładnie się zbiera. Zobaczcie, jak pięknie wycina. Więc takie wzorki dla niej to nie problem. Naprawdę bardzo fajnie i precyzyjnie się nią pracuje. Zobaczcie. Rewelacja sprawa. Temat drewna mamy z głowy. Miałem wam pokazać chyba jeszcze... A, jeszcze dobra, jeszcze jedną wam kantówkę pokażę. Mamy tutaj typowo sosnę 3x7. I pokażę wam na przykład jakieś się tnie od kątownika ciesielskiego, jak ja tnę elementy. Mamy kątownik ciesielski, zobaczcie. I pokażę wam, jak ja tutaj tnę. Zwiększę obroty na szósteczkę i jedziemy. Mamy to przecięte, kąt zachowany, do ciesielki, rewelacja sprawa. Drewno mamy opanowane, czy to będzie jakiekolwiek drewno, nie ma z tym problemu. Ta wyrzynarka sobie poradzi. Pokażę wam, jak to tnie w metalu. Metalu, o. Mam metalu. Mam kawałek rurki, zobaczcie. Rurka ma ścianki około 1,5 mm, więc dosyć sporo. Zobaczcie, jak ona sobie ładnie będzie sobie cięła. Oczywiście nigdy nie ciąłem stali wyrzynarką, ale zobaczymy, jak sobie poradzi. Jeżeli producent mówi, że to jest do stali, no to musi być do stali tak samo. Mam brzeszczot do metalu i zobaczmy, jak to sobie poradzi. Zmniejszymy obrotki troszeczkę i jedziemy. O! Awaria, awaria. Źle założyłem. Ale numer. Jeszcze przed kamerą. Nie trafiłem po prostu. Widocznie. Ale teraz odwrotnie założyłem. Dobra. Już mamy, już siedzi. Próba numer 2. Poszło! No chodź. Powiem wam, że naprawdę fajnie to wyszło. Jak na brzeszczot, który jest naprawdę już zjechany. Zobaczcie, mój brzeszczot nie jest pierwszej młodości oczywiście.
On już się, można powiedzieć, że nadaje na emeryturę. Ale nie mam innego. Zobaczcie, jak to wygląda. Jak to pięknie obcięło. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Widzicie? Wystarczy teraz przejechać ranty papierkiem. No i mamy normalnie pięknie przycięty materiał. Więc no, jestem w szoku, jestem pod wrażeniem. Naprawdę, zazwyczaj wszystko tnę diaksem lub lisicą. A tu widzę, że wyrzynarko też jest taka opcja. Co Wam jeszcze pokazać? Pokażę Wam, jak wygląda stan baterii. Miałem dwie kreski, jak zakładałem. I po testach mamy kresek jedną. Czyli jak widzicie, wyrzynarka niedużo podcięła, a baterię ujęła. Nawet nie czuję, że rymuję. Dobra. Krótkie podsumowanie, bo i tak ten filmik już jest chyba dłuższy niż myślałem. Podniosę kamerkę do góry. Postaram się nie nabałaganić. Pyk. Dobra, jest kamerka w górze. Krótkie podsumowanie. Wyrzynarka, bardzo dobre narzędzie dla wszystkich, którzy pracują w drewnie i nie tylko. Koszt na dzień dzisiejszy takiej wyrzynarki to jest około 700-800 zł za samo body. No jest to dość wysoka cena, ale powiem Wam, że jakoś mimo tych dwóch wad, o których wspomniałem, to jest naprawdę bardzo dobry i ciężki sprzęt, czyli no to nie jest kurde jakiegoś tam gównolitu za przeproszeniem zrobione, tylko naprawdę konkretny materiał. Jeżeli ktoś z Was posiada oczywiście, to również zapraszam do komentarzy, jakie macie swoje opinie na ten temat. Odnośnie przyszłości odcinków, oczywiście co niedziela standardowo nowe narzędzie. W sobotę planowałem nagrać takiego live'a dłuższego, więc jeżeli byście byli chętni za tym, żeby w sobotę zrobić live'a około 19, to dajcie komentarze, dajcie znać, czy jesteście za, czy jesteście przeciw. Oczywiście w środę też jakiś tam odcinek będzie, więc również zapraszam. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, by być na bieżąco i o dzwoneczku, bo widzę, że oglądalność jest spora, a tych subów tak mało to leci. A im więcej subów dla mnie, tym lepsza motywacja na przyszłość, więc co Wam to szkodzi, dajcie tego suba i nie zapomnijcie również o łapkach w górę. To by było na tyle. Ja zapraszam do mojego następnego odcinka. Pozdrawiam serdecznie i życzę miłej niedzieli. Cześć!